Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym nowym vlogu. Robię właśnie naleśniki i pewnie pamiętacie, że kiedyś korzystałam z tej mąki takiej pełnoziarnistej, pszennej pełnoziarnistej, a teraz powiem Wam oczywiście w tle kto leci, Olga Herring, nikt inny. Teraz robię z mąki orkiszowej typ sześćset trzydzieści. Ona jest doskonała do domowych wypieków, w tym również naleśników. Powiem Wam, że smakują tak samo jak na mące pszennej. Więc jeżeli chcecie zjeść zdrowiej, a jednak yy, nie zabierając sobie tego smaku takich pulchniutkich, takich puszystych naleśniczków, takich wiecie, pszennych, białych, niezdrowych, ale bardzo dobrych, to polecam Wam tą mąkę orkiszową, bo ona naprawdę yy, no, zostawia właśnie, pozostawia właśnie taki sam wygląd i smak. Zobaczcie, jak mąka pszenna, a to jest mąka orkiszowa. Więc serdeczne pole-, polecenia lecą w Waszą stronę, a ja właśnie sobie odsłuchuję nowej e, historii Olgi Herring. Krew była wszędzie, no i robię naleśniki.
To bardzo trudna historia do opowiedzenia.
Zapomniałam Wam tutaj też dodać, że ja do swoich naleśników zawsze dodaję e, jeszcze łyżkę kakao i szczyptę cynamonu.
Do Warszawy, postanowił, pokazując, że nie są to nierealne marzenia.
Miałam Wam pokazać moje naleśniki, w końcu nie pokazałam. No wyszłam totalnie z wprawy <laughs> na z nagrywania tych vlogów, no ale dobra, po naleśnikach wjechała książka, to jej wina, ta książka od Natalii, którą czytam i tylko tak naprawdę nadrabiam w niedzielę, kiedy mam czas, bo w tygodniu no to w ogóle po książki nie sięgam, nadrabiam w niedzielę. No i to teraz sobie właśnie czytam, skończyłam pić herbatkę, o widzicie, już nie ma nic. To jest moja ulubiona w ogóle z Lorda Nelsona, to są zimowe, zimowe smaki. E, chyba to jest herbata z figą. No i oczywiście był imbir starty na tarce. No i teraz właśnie sobie czytam i zaraz idę się kąpać. A o tej książce ogólnie Wam opowiem troszeczkę więcej, jak znajdę czas, bo jest naprawdę warta uwagi, mimo że tylko tyle przeczytałam, to sam ten opis jest naprawdę niesamowity. Pierwszy raz trafiłam na tak ciekawą książkę yy, i tak po prostu na tyle jakby realistyczną, że wiecie, można się naprawdę utożsamiać z bohaterką tej książki, jak się ma dzieci, nie? Także dla wszystkich mamusiek. No, opowiem Wam o niej więcej, jak znajdę chwilkę czasu, bo chcę sobie dokończyć tutaj ten rozdział i uciekam się kąpać, bo zaraz idę spać. Ostatnio powróciłam, wiecie do czego? Do tych rękawic peelingujących pod prysznic, bo no, bardzo często, praktycznie codziennie robię sobie, wiem, że to nie jest zdrowe, Ale no cóż, <laughs> ja tak już mam, że od kilkunastu lat robię sobie codziennie, a jak nie to co drugi dzień, kawowy peeling całego ciała, też cukrowy, ale no jednak wolę ten kawowy. Natomiast teraz właśnie ostatnio byłam w drogerii i zauważyłam te rękawice i tak sobie przypomniałam, że kiedyś, kiedyś jeszcze za gówniarza to bardzo często używałam tych rękawic. One też działają właśnie tak peelingująco, więc sobie robię takie urozmaicenie. Raz robię sobie peeling kawowy, innym razem robię sobie cukrowy, a jeszcze innym razem używam takiej rękawicy. Właśnie wróciłam z pracy i z takich małych zakupów z Dino. A co, dzisiaj na obiad będzie co? Mięsko. Kupiłam taką przyprawę kuchni meksykańskiej. Kupiłam pieczarki, ziemniaczki i pomidorki z tej firmy Mutti, moja ulubiona, powiem Wam. Jeśli chodzi o te wszystkie firmy tych pomidorów krojonych czy całych, tych takich w puszkach, to powiem Wam, że Mutti wygrywa. Naprawdę bardzo dobra. Znaczy bardzo dobre pomidorki. Natka pietruszki, no i cebulki dwie. Także będę robić, no taki sosik po prostu z mięsem, no nie? Tak, kochany, ojeju, mój Boże, a co ty taka głodna jesteś, czy tak się stęskniłaś za pancią? Co? Mój Boże, a kto tak płace? Kto tak płace? Ty też płaczesz? Nie, ty powiedz, nie płaczesz. No już, pancia ledwo weszła do domu, no. Halo, rano wam dawałam. No rano dawałam przecież kotu jedzenie, co, już jesteś głodna? A pancia to nie głodna, myślisz? Też głodna, musi jeszcze ugotować, żeby zjeść. Dopiero zje, jak ugotuje. A wam gotować nie trzeba, bo już masz gotowe. Tak, rybko mała, duża. A ty mała. Dobry dzień dobry. Cały czas próbuję do siebie dojść, powiem wam. I nie mogę, po prostu nie mogę dojść do siebie z tym głosem. Naprawdę ja się czuję bardzo dobrze. Wbrew pozorom, czuję się naprawdę świetnie. Nie mam gorączki, nie mam kataru, nawet nie miałam w ogóle kataru. Nie miałam żadnego osłabienia, nic, kompletnie. Muszę sobie po prostu wypić przy was kieliszek, napić się kieliszek e, syropu, bo no, no nie pogadam z wami w ogóle. <coughs> Tragedia. Więc mówię, jestem naprawdę zdrowa. Chociaż nie widać. Yy, czekajcie, dorośli, ile tego mają zażyć?
Trzy razy na dobę przez pierwsze dwa trzy dni pięć mililitrów, a następnie pięć, dwa, dwa razy na dobę. A, no czyli pięć, dobra. No nie wiem, czy to mi pomoże, ale wiecie co, o co, o co mi chodzi najbardziej? O to, żeby móc z wami pogadać, bo ja nie mogę w ogóle rozmawiać. Tak, taki mam yy, kaszel. Kaszel jak kaszel, mam bardziej taką po prostu chrypę. O Jezu, jak to śmierdzi. Jesus, jak ja nie lubię syropów. O, fu. Bla. Jejku, jakie to to niedobre. Uch, okropne. Ale cóż, jak ma pomóc, może pomoże, no zobaczymy. Słuchajcie, Mariczka jest na angielskim, ja jestem tu przed Lidlem. Pod Lidlem sobie stoję. I, no i co? Idę na zakupy. Chciałam się z wami przywitać w kolejnym nowym vlogu. Słuchajcie, no co? Idę zrobić zakupy. Jutro mamy jakąś akcję zdrowego śniadania, więc dzieciaki jutro muszą przygotować coś z takiego zdrowego. I ja miałam, powiem wam, fajny patent dla Mariki, bo Marika przynosi już takie gotowe śniadanie. Oliwierek ma robić sobie śniadanie w szkole. I zobaczcie, ja to pomyślałam dla Mariki o takim śniadaniu. Zobaczcie, taki McDonald's zdrowy z owoców. I Marika mówi, tak mamo, zrób takie coś, zrób takie coś. Tu trzeba wydrążyć jabłko. E, te frytki to są właśnie te paseczki jabłka. Tutaj ten hamburger jest właśnie z połówek jabłka, kiwi, arbuza i banana. Także powiem wam, że fajna, fajna sprawa z tym jest, więc spróbujemy, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Oliwierek, no to nie wiem, może jakąś sałatkę zrobi. Kupię mu jakieś tam, wiecie, pomidorki, e, jakąś, nie wiem, sałatę, no coś tam wymyślimy, może jakieś zdrowe kanapki. Zobaczymy, co tam, co tam wymyślimy. Eee, co ja miałam do was powiedzieć w ogóle? A tak widzicie, zaczęłam, zaczęłam i, i zapomniałam. W ogóle to nie mam za dużo czasu, bo Marika za czterdzieści pięć minut kończy, a ja no jednak muszę szybko zrobić te zakupy, a mam nawet ich sporo do zrobienia, bo przez weekend, powiem wam, nie byliśmy na zakupach, więc, yy, no więc muszę ogarnąć to dziś. Więc takie bardziej, powiem wam, tygodniowe zakupy mam w planach zrobić, plus właśnie na te zdrowe śniadania jutro. Ym, w sobotę, słuchajcie, byłam na imprezie. <coughs> Dawno na imprezie nie byłam, prawda? I dawno też nie piłam alkoholu. Powiem wam, że ostatni raz to ja piłam alkohol jakieś cztery lata temu. Czekajcie, który to był? Jeszcze czas ko- przed kowidem to było? Z dwa tysiące osiemnasty? Czy... No to pięć lat będzie, jak piłam ostatni raz jakiegoś tam drinka. No. Także powiem wam, że ja ogólnie nie lubię pić alkoholu. Nie piję. Często ludzie pytają, dlaczego nie pijesz alkoholu, czy coś jest z tobą nie tak. Nie lubię takich pytań. Po prostu no nie piję, bo dla mnie to jest, wiecie, niezdrowe. Wiecie, że ja się tam zdrowo raczej odżywiam, więc dla mnie po prostu alkohol to jest samo zło. I nie piję. Nawet okazjonalnie to ja jestem raczej, raczej. Zawsze jestem kierowcą. Nie piję alkoholu, bo po prostu nie lubię. I nie jest mi to potrzebne, żeby się dobrze bawić, bo ja bez alkoholu się dobrze bawię. No ale słuchajcie, były urodziny, więc mówię, no dobra, takiego jednego urodzinowego drinka wypiję. No i z tego jednego drinka zrobiły się chyba trzy albo cztery. Nie opiłam się. Tak mnie leciutko, wiecie, wcięło fajnie, tak? E, I tak myślałam sobie, że Boże, na drugi dzień to będę miała po prostu tragedię, nie? No bo tyle lat człowiek nic nie pił, to pewnie będę miała kaca, będzie mnie bolała głowa i w ogóle, nie daj Boże, jeszcze będę wymiotować. Ale nic takiego nie było, słuchajcie, wstałam jak nowonarodzona, bez bólu głowy. Super. Może dlatego, że to wypociłam, wytańczyłam, bo byłam też w klubie. I powiem wam tak, bawiłam się z koleżanką, która ma, ode mnie jest młodsza dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście lat. Dobrze, ja mówię dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ja tak, ja trzydzieści trzy, ona ma dwadzieścia jeden. E, także taka spora różnica między nami, ale powiem wam, że generalnie jest bardzo dojrzałą osobą, jak na swój młody wiek, jest młodą mamą e, i powiem wam, że ma tak ładnie, fajnie poukładane w głowie i tak się, z... oto właśnie e, ta koleżanka, u której też e, byłam na weselu w sierpniu, no to powiem wam, że naprawdę tak się z nią jakoś e, fajnie zakumplowałam, że no byliśmy na tej imprezie i powiem wam, że się z nią tak świetnie bawiłam, ale no jednak troszeczkę widać y, tę różnicę wiekową, bo ona to się przebierała, wiecie, dwie stylówki w ogóle miała, bo byliśmy najpierw w restauracji, później właśnie na tym, y, w tym klubie. No to dwie stylówki, tu się przebrała w sukienkę, tańczyła po prostu jakby mogła, to do, do, do białego rana by tańczyła i bawiłaby się. A ja godzina pierwsza, a ja już po prostu siedzę i tak patrzę, kurde, już bym chciała iść do domu, jechać do domu, nie? Tylko tak mi głupio było, no bo pierwszy raz się z nią tak, wiecie, spotkałam i tak się bawiłyśmy, ona tak fajnie się bawi, mówię, no szkoda mi tak, nie? No to dobra, siedzę. No i tak patrzę na ten zegarek już po północy, później pierwsza. Ja mówię, nie mam siły już, nie? Już mi się spać chce, już ziewam. Także powiem wam, że ja generalnie już chyba wyrosłam z tego typu imprez. Ja to wolę jakieś takie, jeżeli już, no to jakąś domówkę, posiedzieć sobie, pogadać, ale tak, żeby łazić po jakichś klubach, tańczyć, to chyba już nie. Ja jakoś tak, nie wiem, jakoś chyba się yy, postarzałam, jeśli chodzi o to. <laughs> Chyba, nie wiem, jakoś wydoroślałam. Yy, tak cały czas zawsze myślałam, że a, no fajnie iść od czasu do czasu się odmulić, no nie, tak potańczyć, ale powiem wam, że jakoś mi tego nie brakowało. Zresztą muzyka taka średnia.
<coughs> Jakiś rock leciał na początku, jakiś w ogóle zespół rockowy przyjechał. Później leciała, leciała taka muzyka, no raczej to osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte lata, więc raczej moje, ale, ale jakoś tak powiem wam, że nie wiem, jakoś wyrosłam już z tych klubów, imprez. I jak tak patrzę nieraz na Instagramie na te wszystkie dziewczyny, które tak imprezują co weekend, co sobotę gdzieś tam w klubie w Warszawie się bawią, to powiem wam, że to nie jest na moje zdrowie. Ja po prostu już bym tak nie mogła żyć. Ja kiedyś tak żyłam, jak byłam młodsza, tak? Też tak łaziłam po imprezach, a teraz to powiem wam, że takim jestem domatorem. Najchętniej to bym się zaszyła w domu, pod kocykiem, z książką, z herbatką, z jakimś serialem na Netflixie. O, to jest mój ulubiony po prostu wolny czas, a nie jakieś tam kluby, szykowanie się, pinżenie, tu włosy, tu makijaż, później weź to zmywaj, yy, nie śpisz, bo to wiesz, zarywasz nocki, nie? Kurde, wracasz druga, trzecia w nocy, w sumie nad ranem już, yy, i później jesteś taka, wiesz, wiesz, wiecie o co chodzi, nie? Taka zblazowana na drugi dzień, więc no totalnie nie moje klimaty, to nie na moje zdrowie. Ja mówię wam, siedziałam o pierwszej już tak, mówię, Boże, żeby ona już chciała pojechać do domu. Już taka, już taka, już mówię, nie mam siły, Jezu, tu mnie wyrywają do tańczenia, chodź tańczyć, chodź tańczyć, nie mam siły, już nie chce mi się. Ale powiem wam tak, kupiłam sobie fajne buty w Sinsay, takie botki czarne i powiem wam, że tak są super wygodne. Muszę wam je koniecznie pokazać, bo zapłaciłam za nie pięćdziesiąt złotych, więc bardzo tanio, a są naprawdę świetne. I kupiłam sobie fajną spódniczkę za piętnaście złotych w promocji w Sinsay, taką w, w kratkę, minióweczkę, po prostu taka piękna, naprawdę piękna. I słuchajcie, weszłam w X X S, jak nie ja, zawsze wiecie, jakaś M K S K, a tu kurde X X S K. I weszłam, no. <coughs> O Boże. Nie, ale powiem wam, że odkąd, <coughs> przepraszam, zaczęłam pracę, to trochę schudłam. Ym, ważę teraz jakieś pięćdziesiąt chyba kilo, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, zależy w porywach, nie? A tak to ważyłam pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, także no trochę więcej ważyłam, no ale trudno się mówi, nie? Więcej ruchu, mniej jedzenia, o i tak. Dobra, słuchajcie, kończę, bo i tak mało co z wami pogadam, bo widzicie, że mam straszny głos, jak jakiś menel. Idę robić zakupy i trzymajcie kciuki, żeby mi po prostu przeszedł ten kaszel, bo mam tragedię. Tragedię. No, także słuchajcie, ja uciekam robić zakupki. Biorę swoje tutaj reklamówki, bo ja zawsze biorę swoje. Mam tyle tych reklamówek w domu, że już nie mam z nimi co robić, więc nie kupuję, tylko biorę z domu. E, kupię, co mam kupić i jadę do, jadę po Marikę i do domu. I widzę, że powinnam umyć samochód, a raczej posprzątać go w środku, bo jest tak upierdzielony. O, o, o.
Ja pierdzielę. Jakbym nie wiem, co ja robiła w tym samochodzie. Tak jest po prostu zaparowane. No, dobra, także fajnie mi się z wami tutaj, wiecie, od nowa fajnie gada. No, dziękuję wam naprawdę wszystkim za wszystkie wiadomości na Instagramie prywatne. Za wszystkie komentarze pod ostatnim filmem. Naprawdę jestem tak wam wdzięczna i tak mi się serducho raduje. I tak mnie serce bolało, jak czytałam te wszystkie wasze wiadomości. Nie odchodź, Karola, tęsknimy, nie możesz nam tego zrobić, kochamy cię. Naprawdę to jest takie miłe, taki po prostu... Nie spodziewałam się, że tyle jest osób, które tak bardzo czekają na te filmy, że tak bardzo są za mną. Naprawdę nie spodziewałam się, że takie odejście, takie moje przemyślenia, yy, że tak może wpłynąć na was, naprawdę. Więc postaram się, żeby było dobrze, zarówno dla was, jak i dla mnie. Tyle. Idę do Lidla i z wami się połączę później. Wiecie co, wzięłam ze sobą aparat do Lidla, ale nic nie nagrywałam, bo spieszyłam się. <clears throat> Więc wam pokażę w domu, co tam ciekawego mam. Z jakichś nowości albo coś takiego, czego wam jeszcze nie pokazywałam. Pokazywałam wam chyba te dwa batoniki z Lidla. To są takie wegańskie, roślinne, no. Czy to wegetariańskie, czy wegańskie, tak czy siak roślinne. Z Planton, nie, Plant, Plant Way. Mm, to jest kokosowy, a ten jest orzechowy. Powiem wam, że one są tak dobre, ja uwielbiam te batoniki. Kosztują trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i są dostępne w lodówkach. A tutaj kupiłam sobie w końcu, co to jest, moi drodzy? Osłona na, mm, na szybę. Bo już kilkukrotnie mi się zdarzyło, niestety, wiecie co robić, yy, skrobać, bo taki był mróz z rana. No, a teraz będę już chroniona. Także zakupy poczynione. Otwieram sobie tego waniliowego. A nie powiedziałam wam, orzechowy, ale on ma też posmak taki troszeczkę waniliowy. W ogóle to mam skład, przeczytam. To jest mączka z orzechów laskowych. <clears throat> Polewa czekoladowa bez dodatku cukru, z napojem owsianym. Napój owsiany w proszku, inulina, miazga kakaowa, kakao w proszku, napój kokosowy, maltodekstryna z tapioki, masło kakaowe, amarantus ek- ekspandowany i tyle. I powiem wam, że naprawdę bardzo dobry skład. Cena też jest spoko, bo trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a smak mm, miodzio. Bardzo polecam. Dla wszystkich tych, którzy chcą się zdrowo odżywiać, a nie chcą sobie jednak odmawiać słodyczy, to to jest naprawdę hit.
Dopiero teraz zauważyłam, że mam reklamówkę z mleczka. Mleczko, taki sklep w Londynie polski. No i zrobiliśmy zdrowego McDonalda, tak to wygląda. To jest hamburger, a to kubełek z frytkami. Oczywiście wszystko owocowe.
Powiem Wam, że nie mam nic nowego z Lidla, co mogłabym Wam pokazać poza tym żelem pod prysznic z firmy oczywiście Cien. Tak, ja jestem ostatnio ogromną fanką tej marki.
E, I tutaj mam żel pod prysznic pomarańcza z takim mleczkiem. Pamiętam, że jak mieszkałam w Londynie, to używałam chyba Palmolive czy Nivea, już nie pamiętam, ale też nałogowo wtedy kupowałam sobie taki y, właśnie żel z pomarańczą i mleczkiem. Nie wiem, czy to pomarańcza i mleczko, ale pachnie identycznie jak ten żel londyński. Naprawdę, powiem Wam, że trzy dziewięćdziesiąt dziewięć w Lidlu. Przepięknie pachnie. Zmieniłam sobie, bo tak cały czas tą różę, pamiętacie tą moją różę, nie? Z Cien, więc sobie zmieniłam teraz na ten.
Zaczyna się ugniatanie. Ugniatania ciąg dalszy. O, już skończyła. Już żeś ugniotła? Posłanie? Miękkie. Miękkie, miękkie. Dobrze, że jest jeszcze widno, to mogę dla Was ponagrywać w takim normalnym świetle dziennym. Bo prądu nie mam, wiecie, i tak mi to trochę popsuło plany po powrocie z pracy, bo miałam taki plan, żeby wstawić pranie jedno, drugie, bo trochę mi się nazbierało. No i nic z tego, i tak, nie odkurzyłam. Nic tak naprawdę nie mogłam zrobić w domu, ale że, wiecie, kurze sobie ogarnęłam, łazienkę posprzątałam, kuchnię, blaty i tak dalej, to stwierdziłam, że dobra, zamiast odkurzania pozamiatam. No i pozamiatałam wszystko, ale wiecie jak to z tym zamiataniem, ja wolę odkurzać, no ale dobra, umyłam podłogi. Natomiast tak, no nie miałam jak odkurzyć kanapy, więc kanapa jest taka lekko brudna, no i nie miałam tak naprawdę jak wstawić tego prania, bo no nie ma prądu, więc ugotowałam tak naprawdę ogórkową, bo ostatnimi czasy powiem Wam tak, mam taką fazę na ogórkową. U mnie to są trzy takie najbardziej ulubione zupy. Najbardziej lubię pomidorową, ogórkową, no i rosół. To są takie trzy ulubione. I ostatnimi czasy powiem Wam, albo wjeżdża drugie danie, czyli na przykład, nie wiem, kurczak z ryżem, z jakimś sosem. Wczoraj było mięso z sosem, z ziemniakami. No generalnie jakieś mięso i do tego albo kasza, albo właśnie ryż, albo ziemniaki, jakiś tam sosik. I albo takie drugie dania są, no i ryba. A jak nie, no to zawsze wjeżdża ta zupa. I powiem Wam, że na zupę y, ostatnio taką naszą ulubioną zupą to właśnie jest ogórkowa. Dzieciaki uwielbiają, powiem Wam, ogórkową. I Oliwier jak nie przepada generalnie za zupami, on bardziej jest taki właśnie, no, że, że, te, że te drugie dania preferuje. Tak jak jest po, y, ogórkowa, to potrafi dwa, trzy talerze sobie zjeść, tak wiecie, yy, naraz, no nie? Bierze sobie dokładki. Tak bardzo lubi ogórkową, no ma to po mnie, bo ja naprawdę uwielbiam, od małego uwielbiam ogórkową.
E, I tylko, że ja to gotuję tak, nie wiem jak Wy gotujecie ogórkową, ale ja gotuję no z ziemniakami wiadomo, e, ale też z kaszą jaglaną. No i zabieram wiadomo mąką, śmietaną, e, dużo koperku wtedy, ale jednak ta kasza jaglana musi być, e, więc nie wiem, wiem, że niektórzy też gotują z ryżem, na przykład, znaczy na przykład ziemniaki i ryż, niektórzy z samym ryżem, niektórzy z, sami, z samymi ziemniakami, a ja gotuję z kaszą jaglaną i ziemniakami, naprawdę jest boska. No, także tak, słuchajcie. A jeżeli chodzi o pomidorówkę, to dajcie znać, jaką lubicie bardziej, czy z ryżem, czy z makaronem, bo ja zdecydowanie z makaronem. Z ryżem nie lubię pomidorowej i jakoś tak powiem Wam, że nie umiałabym zjeść tak samo jak niektórzy rosół z ziemniakami jedzą. Łoj, w życiu nigdy. To jest jedno takie moje, jedno z takich nieulubionych dań. Um, właśnie rosół z ziemniakami. A wiem, że niektórzy tak jadają co niedzielę. Nie to, że tam, wiecie, jak braknie im makaronu, to dodadzą sobie ziemniaki z drugiego dania. Tylko po prostu zamiast makaronu gotują ziemniaki do rosołu. Ue. Ja kiedyś tak jadłam, znaczy spróbowałam i nie zasmakowało mi, także ni hu hu. To nie mój klimat. No, także słuchajcie, czekam, aż prąd włączą i biorę się za pranie, bo mam trochę tego białego, trochę kolorowego, ciemnego też, więc chyba ze trzy prania muszę dzisiaj zrobić, masakra. Ale wiecie, pali się w piecu, to szybciej schnie, ale tak myślę cały czas nad tą suszarką, żeby kupić suszarkę, bo sporo osób mówi, że zobaczysz, jak kupisz sobie suszarkę, to będzie tak jak ze zmywarką, że jednak to są dwa takie sprzęty, które naprawdę są takim must have'em w domu, nie? A takie wieszanie w domu na suszarce takiej zwykłej, czy na kaloryferze, tak jak ja nieraz na drzwiach wieszam <laughs> jakąś pościel czy prześcieradła. Aj, powiem wam, długo schnie i w ogóle to takie. No, także taka suszarka byłaby jak znalazł. Eee, jeszcze mam o Strepsil, Strepsils Intense, bo nadal mam problem z głosem, z gardłem. Znaczy gardło to mnie tak nie boli w dzień, jak bardziej rano. Ale <coughs> o, właśnie bardziej mam <clears throat> problem z tym kaszlem. No ale mam nadzieję, że minie. Ale denerwuje mnie ten e, głos. Strasznie mnie denerwuje ten głos. Słuchajcie, chciałam Wam e, powiedzieć, że nie polecam tego olejku z Herbal Essence, który pokazywałam w ostatnim vlogu. Możecie sobie cofnąć i zobaczyć, e, wrócić do tamtego vloga i zobaczyć z Herbal Essence olejek do włosów z olejkiem awokado i chyba nie wiem z czym tam jeszcze, ale nie polecam ze względu na to, że jak otworzyłam, to tak zajechało alkoholem, e, więc on może wysuszać Wasze włosy, a tam jest nawet napisane, słuchajcie, że można stosować tutaj na nas, u, wiecie, na skórę głowy, więc ni huhu, nie róbcie tak. E, nie stosujcie tego olejku, bo on wysusza, ma w składzie alkohol. Więc wracam z powrotem do tego serum z orchideą. Mm.
Z tego programu Ostre Cięcie. To już kupuję, ho, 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 bardzo długi czas kupuję od nich to serum i, i jestem zadowolona, bo naprawdę końcówki są mega miękkie, takie jedwabiste, gładziutkie. No a niestety powiem Wam, że po tym Herbal Essence, no to mówię, to jest jednak alkohol w składzie, który jest mega wyczuwalny, bo jak otworzyłam tylko ten olejek i powąchałam, to tak zajechało alkoholem, że, że mówię, o, zapaliła mi się lampka, to nie będę tego stosować. Ale się świecę, oj, ale po całym dniu, słuchajcie, to no tak wyglądam. Także o, tutaj mam, nie wiem czy pamiętacie, Zbuntowanego Anioła. Milagros miała takiego pieprzyka tutaj nad ustami. Ja nie mam pieprzyka, ja mam pryszcza takiego małego. Wczoraj go tam wycisnęłam, ale no, taka plamka mi się zrobiła czerwona, więc wyglądam trochę jak Milagros. Tylko musiałabym sobie tutaj tak wziąć tą no, kredką zaznaczyć, że to niby jest pieprzyk, nie? No, także tak. Mm. Tyle, słuchajcie. Chciałabym zakończyć tego vloga, żeby Wam go zmontować na kanał, bo będę się starała jednak, żeby te vlogi, vlogi raz w tygodniu się pojawiały. Mm, także w weekend też na pewno coś nagram, no bo wiadomo, wolne mam, więc w piątek może coś nagram, może w sobotę też coś nagram, no zobaczymy, też nie chcę obiecywać, ale raz w tygodniu będzie się pojawiał film. Zrecenzuję Wam książkę, którą ostatnio przeczytałam, opowiem o tej książce, którą teraz czytam, bo jest naprawdę, powiem Wam, wow, e, tak bardzo ciekawa, ale też tak trzymająca w napięciu, że dawno żadna książka tak na mnie po prostu nie działała, że ja nie mogę się oderwać, jak czytam, chociaż no, rzadko czytam, bo wiecie, że chodzę spać <coughs> bardzo wcześnie, ale w niedzielę jak mam czas, to powiem Wam, że ostatnio no to cały dzień przeczytałam, cały dzień tak naprawdę w łóżku przeleżałam z książką, no. Na paznokcie się staram umówić, ale tak naprawdę nie ma w ogóle wolnych terminów po południu, bo ja tylko po południu mogę tak od piętnastej, od piętnastej jestem wolna, więc mogę od piętnastej się umawiać, no a wszystkie wolne terminy są do południa, z rana, więc tak powiem Wam, ubolewam nad tym, bo mam straszne paznokcie. Jak tak dalej pójdzie, to chyba zrobię sobie dopiero na święta. Ale też chyba idę w czerwień, tak mi się wydaje, że, że chyba w czerwień idę. No ja tak zimą to zazwyczaj stawiam na ten czerwony kolor. Jesień, zima to czerwień. Bo to pasuje i na święta, i na Sylwestra, to czerwień, ładny kolorek jest. Dobra, to tyle. To dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga. A wczoraj w ogóle Wam nie pokazałam, ale kupiłam olejek do ciast. Ten taki migdałowy, są waniliowe, migdałowe, cytrynowe. No taki olejek w tej małej buteleczce, nie? I miałam Wam właśnie zdradzić takiego tipa na to, jak Co zrobić, żeby Wam ładnie pachniało w domu? Pewnie znacie już ten trik, ale <coughs> jeżeli ktoś nie zna, to yy, słuchajcie, do odkurzacza, raczej do filtra, yy, dodajecie kilka kropel właśnie takiego olejku yy, i jak będziecie odkurzać, to będzie Wam po prostu ładnie pachniało w domu. Całe, całe to powietrze z tego odkurzacza będzie szło na Wasz dom i, i będzie ładnie, ładnie pachniało, więc polecam serdecznie właśnie wypróbować ten sposób z tym olejkiem. Miałam Wam wczoraj już o tym powiedzieć, wczoraj pokazać ten olejek, ale zapomniałam z tego wszystkiego, więc ja tak robię już dłuższy, dłuższy czas, że sobie krop-, kilka kropel po prostu yy, daję na ten filtr i podczas odkurzania leci mi takie piękne, migdałowe yy, właśnie powietrze unoszące się w całym domu. I jeszcze jeden tip yy, na to, jak, yy, żeby nie kupować, na przykład jak nie chcecie kupować albo nie macie żadnego takiego dobrego y, odświeżacza jakby do, toa-, do toalety, do łazienki, jakiegoś zapachu, y, to polecam Wam do miseczki wsypać ryż i do tego ryżu trochę płynu do płukania. Wasz ulubiony, nie wiem, Lenor, jakiś tam Silan, jakikolwiek chcecie. Tak, żeby, żeby po prostu ten ryż był cały zamoczony, tak, w tym płynie i położyć na półeczkę. I zobaczycie, że będzie Wam przepięknie i długo pachniało w łazience. Ryż yy, powoduje, że właśnie jakoś, nie wiem, podobno oczyszcza powietrze, wysusza, jak nie wiem, coś takiego czytałam. No a w, wiadomo, w duecie z jakimś tam płynem, koncentratem do płukania, no to powoduje, że Wam długo i pięknie pachnie w łazience. No, także sprawdzone, bo ja też to robię, też, też praktykuję. Dobra, kochani, bo tracę głos, więc y, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Widzimy się. Jezu, strasznie, po prostu strasznie. <coughs> Nic mi nie pomaga ten syrop, nic a nic. Muszę chyba jakieś domowe sposoby wprowadzić, może syrop z cebuli, nie wiem, siemię lniane, bo naprawdę powiem Wam, że mam tragedię z tym kaszlem. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym vlogu niedługo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.